Gdy F szesnaście z Stany Zjednoczone Ameryki dotarły na Ukrainę w sierpniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, wojna rozpoczęta przez Rosję zaczęła się odwracać. F szesnaście nie były cudownym rozwiązaniem, ale zapewniły Ukrainie nowe możliwości w obronie przed masowymi atakami rakietowymi i dronami Rosji. Z czasem, gdy na Ukrainę docierało coraz więcej F szesnaście, Ukraina zaczęła również wykorzystywać swoje zachodnie myśliwce do przeprowadzania ataków na rosyjskie pozycje. Rosja wie, że zachodnie myśliwce są w stanie wyrządzić poważne szkody jej wojskom na Ukrainie, a teraz kolejny z nich ma trafić na Ukrainę. Władimir Putin nie może uwierzyć, że Szwecja przekazała Ukrainie myśliwce Gripen, które wkrótce zagrożą rosyjskim wojskom. dwudziestego dziewiątego września Kijów Post poinformował, że wiceminister obrony Ukrainy, generał Iwan Hawryluk, potwierdził nieuchronne przybycie szwedzkich myśliwców Gripen na Ukrainę. Hawryluk nie wydał wielkiego oświadczenia o przybyciu tych myśliwców. Zamiast tego subtelnie ujawnił, że dziennikarz z ukraińskiej edycji British Broadcasting Corporation był na właściwej drodze, zadając pytania dotyczące nadchodzących myśliwców dla Ukrainy. Hawryluk wyróżniał się powściągliwością w tym wywiadzie. Dziennikarz British Broadcasting Corporation najpierw zadał mu kluczowe pytania: kiedy nowe zachodnie myśliwce dotrą do Ukrainy i ile ich Ukraina otrzyma. Hawryluk udzielił nieco wymijającej odpowiedzi na to pytanie, stwierdzając: no dalej, kiedy zobaczysz je w powietrzu nad Ukrainą, wtedy zrozumiesz. To interesująca odpowiedź sugerująca, że Hawryluk nie chce ujawniać, co Ukraina przygotowała dla Rosji. To ma sens. Im więcej Rosja wie, tym mniej skuteczne będą te myśliwce dla Ukrainy, zwłaszcza jeśli Rosja ma środki obrony przeciw nim. Reporter British Broadcasting Corporation delikatnie kontynuował naciski po potwierdzeniu przez Hawryluka rychłego pojawienia się nowych myśliwców. Reporter dopytywał, czy wiceminister obrony Ukrainy, mówiąc o spodziewanych, miał na myśli F szesnaście Mirage, Gripena czy wszystkie te samoloty. Hawryluk zasugerował, że chodzi o ostatnią opcję, mówiąc reporterowi: praktycznie poprawnie wymienił pan nazwy, ale nie będę wchodził w szczegóły, kiedy, co, które. Fragment o poprawnym wymienieniu nazw według Kyiv Post zasługuje na uwagę. Redakcja uważa, że skoro Hawryluk potwierdził, iż dziennikarz wymienił prawidłową listę nadchodzących myśliwców, a Gripen się na niej znalazł, może to oznaczać tylko jedno. Szwedzki myśliwiec trafia do Ukrainy. Było to długo oczekiwane, choć niekoniecznie z oczywistych powodów. Gripeny nie trafiły wcześniej na Ukrainę, bo ta odrzuciła pierwszą ofertę Szwecji, a nie z powodu niechęci Sztokholmu. Szwecja po raz pierwszy zasugerowała dostarczenie części swoich Gripenów już w dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, informuje o tym Aerospace Global News. Po ocenie Ukraina odmówiła, bo przygotowywała się do przyjęcia F szesnaście. To nie była sytuacja, w której Ukraina nie chciała Gripenów.
Raczej Ukraina wiedziała, że już miała pełne ręce roboty z nowym wtedy programem F szesnaście oraz szkoleniem pilotów, które musieli przejść, aby móc właściwie latać swoimi nowymi amerykańskimi myśliwcami. Dalszy myśliwiec tylko by skomplikował sytuację. Lepiej było najpierw ukończyć program F szesnaście, a dopiero potem skupić się na Gripenach. Tobias Billström, były szwedzki minister spraw zagranicznych, potwierdził, że tak było wtedy. Ukraina uznała, że jednoczesne posiadanie F szesnaście i Gripen to za dużo, mówi Billström. Stwierdził, że decyzja była uzasadniona ofertami F szesnaście dla Ukrainy. Musimy zrozumieć, że Ukraina otrzymała możliwość pozyskania myśliwców F szesnaście, których oczywiście jest więcej w rodzinie NATO. Logiczne było, że Ukraina skupi się na szkoleniu pilotów do myśliwca z bardziej stabilnymi dostawami niż Gripen. Szwecja zareagowała dobrze. Zamiast brać odrzucenie do siebie, zadeklarowała, że znajdzie inne sposoby, aby pomóc Ukrainie, dostarczając jej inne rodzaje broni i wsparcie wojskowe. Minął już ponad rok od tego odrzucenia. Ukraina używa F szesnaście od sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego i już przyzwyczaiła się do tej amerykańskiej maszyny. Do stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku ukraiński pilot pobił rekord świata, zestrzeliwując sześć pocisków manewrujących podczas jednego lotu F szesnaście. Program F szesnaście dotyczący szkolenia pilotów został zakończony, więc Ukraina może teraz zmienić stanowisko w sprawie Gripena. Teraz mówi tak. Tak padło we wrześniu, gdy Ukraina zaczęła rozmowy z europejskimi partnerami o kilku myśliwcach. Kijów Post dwudziestego drugiego września poinformował o rozmowach, podkreślając skupienie na myśliwcu Eurofighter Typhoon. Minister obrony Ukrainy Rustem Umirow potwierdził, że trwają zobowiązania lub konsultacje w sprawie Gripena. Odpowiedź na pytanie o Gripena była wymijająca, ale potwierdzenie zobowiązań przez Amirowa było znaczące. Szwecja nie może zobowiązać się, jeśli Ukraina nie przyjmie Gripenów. Fakt, że zobowiązanie zostało podjęte, potwierdza, że Ukraina się zgodziła i Gripen jest już w drodze. I Ukraina będzie zadowolona, że ten myśliwiec znajdzie się w jej arsenale. Gripen był na pierwszych stronach gazet na kilka dni przed tym, jak Hawryluk potwierdził, że te myśliwce znajdują się na liście tych, które trafią do Ukrainy. dwudziestego szóstego września Euromaidan Press poinformował, że Rosja ponownie stosuje swój ostatni trik, wysyłając swoje myśliwce na odległość niemal dotykową od przestrzeni powietrznej NATO. Rosja tym razem zaatakowała Litwę, państwo bałtyckie. Pięć rosyjskich myśliwców zbliżyło się do przestrzeni powietrznej Litwy, stanowiąc groźbę i prowokację wobec NATO. W tej piątce były trzy migi trzydzieści jeden, jak te wysłane przez Rosję we wrześniu do przestrzeni Estonii, ale teraz eskortowały je Su trzydzieści i Su trzydzieści pięć. Zagrożenie rosło, ale Rosja nie zdecydowała się wysłać myśliwców nad Litwę.
Polska ostrzegła Rosję, że kolejny rosyjski myśliwiec naruszający przestrzeń NATO zostanie zestrzelony. NATO potwierdza to, co możesz zobaczyć w naszym filmie o nowym zagrożeniu ze strony NATO. Aby nie prowokować NATO, Putin skierował myśliwce na obrzeża Litwy. Mówimy ci to, bo jak pewnie się domyśliłeś, NATO musiało odpowiedzieć Rosji i jej prowokacjom z myśliwcami. I zrobiło to, wysyłając właśnie ten sam samolot, który, jak teraz twierdzi Ukraina, S A T ma otrzymać ze Szwecji. Misja NATO polegająca na patrolowaniu przestrzeni powietrznej na Litwie wysłała Gripeny udostępnione przez Węgry, aby zidentyfikować rosyjskie myśliwce i eskortować je z dala od Litwy. To dowód zaufania do szwedzkich myśliwców. Gdyby NATO w nie nie wierzyło, wysłałoby inne maszyny. Nie zrobiło tego. Gripeny stanęły naprzeciw Rosji podczas jej ostatnich wtargnięć powietrznych i Gripeny skutecznie zmusiły rosyjskie myśliwce do odwrotu. A teraz właśnie ten myśliwiec wkrótce trafi na Ukrainę. Oczywiście prowadzi nas to do oczywistego pytania, co dokładnie otrzyma Ukraina. Nie mamy wszystkich odpowiedzi na to pytanie. Hawryluk nie podał żadnych dodatkowych szczegółów. Nie wiadomo, jaką wersję Gripena i ile myśliwców Szwecja przekaże Ukrainie. Wiemy, że ukraińskie i szwedzkie siły powietrzne już współpracują. W maju ukraińskie Ministerstwo Obrony potwierdziło, że S A P pomoże modernizować część sowieckich myśliwców. S A P produkuje Gripena, więc modernizacje mogły wiązać się z przekazaniem dużej wiedzy o tym myśliwcu. Kto wie, po modernizacjach przeprowadzonych przez firmę S A P, ukraińskie myśliwce z czasów sowieckich mogą nawet mieć teraz zainstalowane niektóre komponenty Gripena. Nawet jeśli nie znamy odpowiedzi na kluczowe pytania o Gripeny dla Ukrainy, możemy stwierdzić, że to jeden z najnowocześniejszych europejskich myśliwców. Portal Army Recognition podaje, że Gripen to jednomiejscowy, wielozadaniowy myśliwiec zaprojektowany do radzenia sobie z obecnymi i przyszłymi zagrożeniami. To, co Rosja właśnie wysłała w pobliże Litwy, stanowi obecne zagrożenie. Posiadając Gripeny, Ukraina powinna teoretycznie poradzić sobie z każdym zagrożeniem ze strony Rosji w najbliższym czasie. Gripen wyróżnia się zaawansowanym układem aerodynamicznym, mimo wielu inteligentnych rozwiązań konstrukcyjnych. Samolot wykorzystuje połączenie blisko rozmieszczonych powierzchni sterowych typu canard z konfiguracją delta oraz systemem potrójnym, a także cyfrowy system sterowania lotem, co zapewnia Gripenowi ogromną zwrotność w powietrzu. To odrzutowiec zaprojektowany tak, aby wygrywać w walkach powietrznych, jak i dostarczać uzbrojenie do celów naziemnych. Gripen to jeden z najbardziej wszechstronnych myśliwców pod względem uzbrojenia. Jeśli potrafisz wymienić jakikolwiek pocisk lub bombę zgodną ze standardami NATO, przeznaczoną dla myśliwców, istnieje duże prawdopodobieństwo, że Gripen jest z nimi kompatybilny. To ogromna zaleta dla Ukrainy, ponieważ oznacza, że prawie całe uzbrojenie otrzymywane od europejskich i amerykańskich partnerów może być używane, co zapewnia możliwość skonfigurowania nadchodzących Gripenów dokładnie pod potrzeby danej operacji.
Standardowe uzbrojenie Gripena to pociski A I M dziewięć R S T A I M sto dwadzieścia i Skyflash. Może być też uzbrojony w bomby Mark osiemdziesiąt dwa, bomba kasetowa, dziewięćdziesiąt Guided Bomb Unit, dwanaście i pocisk przeciwokrętowy R B S piętnaście F. Myśliwiec wyposażono w dwadzieścia siedem milimetrów działko Mauser z automatycznym naprowadzaniem radarowym, ułatwiającym pilotowi namierzanie celu. To nie myśliwiec, z którym rosyjscy piloci chcą się mierzyć. Gripen osiąga maksymalnie dwa tysiące dwieście kilometrów na godzinę, to tysiąc trzysta sześćdziesiąt siedem mil na godzinę, czyli ok. Mach jeden osiem, więc Gripen jest nie tylko zwrotny, ale też bardzo szybki. Zasięg myśliwca wynosi trzy tysiące kilometrów, jeden tysiąc osiemset sześćdziesiąt cztery mile, dostępne są wersje jedno- i dwuosobowe. Nie wiemy, którą wersję otrzyma Ukraina, więc nie będziemy spekulować. Saab, producent myśliwca, udostępnia w internetowej broszurze produktowej ciekawe informacje o Gripenie E, jednej z najnowocześniejszych wersji tego samolotu. Nazywa Gripena E przełomowym myśliwcem, podkreślając, że został zaprojektowany tak, aby pokonać każdego potencjalnego przeciwnika. Saab podaje, że nowe wersje Gripena wyposażono w sztuczna inteligencja, która zmieniła kokpit myśliwca. Sztuczna inteligencja pozwala Saab stworzyć szerokoekranowy wyświetlacz pokazujący pilotowi dane wspierające decyzje. Dzięki temu wyświetlaczowi pilot może również wybierać, odpalać, a nawet naprowadzać wystrzeloną broń, jednocześnie koordynując działania z innymi członkami swojej jednostki. Gripen jest również zbudowany tak, aby przeciwdziałać jednej z najpotężniejszych rosyjskich broni – wojnie elektronicznej, czyli wojna elektroniczna. Gripen analizuje sygnały w czasie rzeczywistym, zarządza przeciwdziałaniem i prowadzi szeroki wywiad elektroniczny oraz zbieranie sygnałów, by pokonać każdego rywala, jak zapewnia Saab. W praktyce oznacza to, że Gripen może przezwyciężyć większość rosyjskich prób zakłócania jego systemów. Posiada także narzędzia walki elektronicznej umożliwiające działania ofensywne, co według Saaba pozwala Gripenowi zakłócać działania przeciwnika. Tankowanie i uzbrajanie również przebiegają szybko. Konstrukcja Gripena pozwala na wykonanie obu tych czynności w mniej niż dwadzieścia minut. W wojnie, gdzie Rosja stawia na ataki rakietowe i drony, maszyna zdolna do obrony, szybkiego przeładowania i ponownego lotu jest dla Ukrainy niezwykle cenna. Ale poza tym wszystkim, Gripen może stać się ikoną dla Ukrainy z jeszcze innego powodu. To przykład osiągnięć, gdy kraj kontroluje własną produkcję. Podczas opracowywania Gripena Szwecja mogła kupić inne platformy powietrzne. Wśród nich były F szesnaście i Mirage.
Szwecja nie chciała zależeć od innych państw w obsłudze swoich samolotów, dlatego zdecydowała się samodzielnie opracować Gripena. Dzięki finansowaniu państwowemu w latach osiemdziesiątych Saab zbudował i udoskonalił ten samolot, tworząc myśliwiec mogący rywalizować z każdym myśliwcem czwartej lub czwartej plus generacji. Ukraina przeszła podobną drogę, coraz bardziej samodzielnie rozwijając własne uzbrojenie, zwłaszcza po roku dwa tysiące dwudziestym piątym, kiedy wsparcie ze strony Stany Zjednoczone Ameryki było co najwyżej niekonsekwentne. Gripen pokazuje, co kraj może osiągnąć, idąc własną drogą. Może być teraz ważnym atutem Ukrainy w walce o suwerenność. To rodzi pytanie, co Ukraina faktycznie zrobi z Gripenem, gdy go otrzyma. Już wiemy, do czego ten myśliwiec jest zdolny pod względem technicznym, ale jak Ukraina faktycznie go wykorzysta w walce z Rosją? Gripen, dostarczając pilotowi wiele informacji, częściowo odpowiada na to pytanie. Analityk wojskowy Wes O'Donnell zauważa w artykule z marca dwa tysiące dwudziestego piątego, że najnowsze Gripeny są tak zaawansowane, że mogą zagrozić F trzydzieści pięć. Gripen wyróżnia się na tle innych myśliwców ogromną ilością dostarczanych informacji. Nie chodzi już o posiadanie najszybszego myśliwca czy najwięcej rakiet, choć Gripen także tu nie ustępuje. O'Donnell twierdzi, że wygrywa ten, kto pierwszy zobaczy pole bitwy, szybko podzieli się danymi i podejmie decyzję. W świecie, gdzie milisekundy decydują o zwycięstwie lub zestrzeleniu, kluczowa jest płynna wymiana danych. Tu pojawia się Gripen. Dzięki wykrywaniu zintegrowanej sztucznej inteligencji i wymianie informacji, Gripen należy do najlepszych myśliwców, jakie może otrzymać Ukraina. Podczas obrony Gripen jest wystarczająco szybki i zwrotny, by unikać dronów i innych pocisków w drodze do zniszczenia rakiet stanowiących poważne zagrożenie. Może też przekazywać obserwacje innym systemom obrony Ukrainy, zwiększając ich skuteczność. Gripen jest zwrotny, co pozwala mu unikać różnych rakiet obrony powietrznej, a jego wielozadaniowość sprawia, że nadaje się do atakowania celów naziemnych i powietrznych. Jeśli Ukraina zdecyduje się walczyć w powietrzu z rosyjskimi myśliwcami, Gripen będzie świetnym wyborem. Gripen oprócz wszechstronności oferuje Ukrainie coś kluczowego – niskie koszty użytkowania. Dokładniej mówiąc, według United dwadzieścia cztery kosztuje około cztery tysiące dolarów za godzinę lotu. To połowa kwoty potrzebnej na godzinny lot F szesnaście, a każda oszczędność jest teraz ważna dla finansów Ukrainy. Rada Atlantycka uważa, że Ukraina i Rosja toczą wojnę wyniszczającą zarówno gospodarczo, jak i na lądzie. Rada Atlantycka podaje, że wydatki wojskowe Ukrainy wraz z zachodnim wsparciem to około sto miliardów dolarów rocznie, czyli co najmniej pięćdziesiąt procent produkt krajowy brutto, z czego trzydzieści procent finansuje ukraiński budżet w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Rosja w tym samym roku wydała sto siedemdziesiąt miliardów dolarów, co stanowi tylko osiem procent jej produkt krajowy brutto. Responsible Statecraft przedstawia ponurą wizję ukraińskiej gospodarki, sugerując, że kraj wydaje na obronę więcej niż go stać.
Od początku inwazji Putina Ukraina ma coroczny deficyt budżetowy o dwadzieścia dwa procent wyższy od produkt krajowy brutto. W dwa tysiące dwudziestego piątego roku Ukraina będzie miała deficyt budżetowy około czterdzieści jeden przecinek pięć miliarda dolarów przez większe wydatki na obronę. Podwyżki podatków i pomoc wojskowa nie rozwiązały tych problemów. Według tego źródła wojna może skończyć się jutro, a Ukrainie i tak zabraknie pieniędzy przed końcem dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Pod względem finansowym Ukraina znajduje się w niemałym niebezpieczeństwie. Nie sugerujemy, że Gripen rozwiąże te problemy. Oszczędność cztery tysiące na godzinę lotu względem F szesnaście nie jest duża, ale to zawsze jakaś korzyść. Jeśli Ukraina będzie w stanie zaoszczędzić pieniądze na kilku setkach godzin lotu podczas wojny, te cztery tysiące dolarów oszczędności na godzinę mogą zamienić się w całkiem pokaźną sumę. To za mało, by uratować ukraińską gospodarkę, ale każda oszczędność pomaga w takich sprawach finansowych. Gripen to cenne uzupełnienie ukraińskich myśliwców, bo może startować i lądować na nietypowych powierzchniach, na przykład cywilnych autostradach. NATO nawet poinformowało, że jego piloci ćwiczyli tego typu manewry w dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i Ukraina będzie chciała dowiedzieć się o tej zdolności jak najwięcej. Wszechstronny myśliwiec, nie wymagający bazy lotniczej do startu i lądowania, może być kluczowy w ochronie Gripena przed rosyjskimi nalotami. Gripen daje Ukrainie więcej możliwości. Wszystko sprowadza się do wszechstronności, co podkreślaliśmy, omawiając różne konfiguracje uzbrojenia, jakie Ukraina może użyć w tym szwedzkim myśliwcu. Gripen daje Ukrainie możliwości, a teraz, gdy ten myśliwiec został w końcu przetestowany w boju po tym, jak Tajlandia użyła go wcześniej w dwa tysiące dwudziestego piątego roku przeciwko Kambodży podczas starcia granicznego, Ukraina może przynajmniej mieć pewność, że otrzymuje samolot, który może okazać się skuteczny przeciwko Rosji. Gripen nie jest przełomowy, ale może pozwolić Ukrainie na lepszą obronę powietrzną i zadanie większych strat wojskom Putina na okupowanych terenach. Ukraina może nawet rozważyć użycie Gripena do obrony Pokrowska. Jeśli Ukraina zdecyduje się, szwedzki myśliwiec utrudni Rosjanom działania pod miastem. Rosyjscy żołnierze padają jak muchy w Pokrowsku, ginąc masowo za niemal nieistniejące zdobycze terytorialne. Obejrzyj nasz materiał wideo i zasubskrybuj The Military Show, by być na bieżąco z nowościami o samolotach w arsenale Ukrainy. Dziękuję za oglądanie.